I tutaj, też z tej strony. Czy tam Dobra.
Ja będę spokojnie, ja wiem Co robię.
Nie, A ja się tak odsunę, że się boję.
Tak. Dobra. Izunia, idziesz. Idziesz do tej kanapy. Dobra, tam wypięta. Lopez, na nią spójrz. Sara. I krzyczysz.
Iza, idź stąd! Mi się tutaj nie podoba, że podrywasz mojego męża!
Chodzi. No dobra, Iza, no. Tam niżej schyl się. Dobra, Lopez, patrzysz. Sara.
Odpierdol się od mojego męża!
Mam ci coś do powiedzenia. Zapierdolę cię jak szmatę!
I co mam teraz robić?
Dobra. Iza. Dobra, cycami tam. Lopez. Sara.
Nie podrywaj mojego męża, mi się to nie podoba.
Ale mam ci coś do powiedzenia.
Co?
Zapierdolę cię jak szmatę.
No, jeszcze raz, jeszcze raz sprzątaj.
No, Sara.
Co teraz ja?
Dzień dobry.
Sara.
Ładnie pan wygląda.
Aha, teraz ja?
No.
No dobra, jeszcze.
Dzień dobry panu.
Co ty teraz odpierdalasz? Nie patrz jej na cycki. A ty, Iza, odpierdol się od mojego męża, bo mi się to nie podoba!
Ja mam ci coś do powiedzenia. Zapierdolę cię jak szmatę.
A tu już masz podkład tego, tak? Tu czy co? Czy to jest jakaś inna piosenka?
Będę zeskrobywać.
Tutaj, nie, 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 bliżej, jeszcze raz.
Nasza, ta Izy.
Tak jak tutaj, no.
Aha, wy jeszcze inną mieliście, tak? Już jedną?
Już?
No.
No, bo ty teraz nagrywamy to.
Cicho!
Aha.
To jest bez dźwięku.
Aha, już jeszcze coś nagrywałeś, tak?
Będę zeskrobywać ją ze ściany. Będę zeskrobywać ją ze ściany.
Dobra, jedziesz, Iza. Siadaj tak na niej, siadaj tak na niej, bo to będzie dobrze wyglądać. No.
Nie śmiej się, Sara, bo to jest właśnie wasza bójka. Dobra, dobra, dobra.
Zapierdolę cię jak szmatę!
Dobra. No.
Tylko ty się tak nie opieraj, po prostu tylko poczuj, co ty robisz, co ty robisz.
Tak, to nie jest walka. Dobra, jedziesz, Iza.
Co ty chcesz mi zrobić?
Siadaj na nią, siadaj na nią. Dobra, i tam pociągnij. Tak, tak, dobrze, dobrze. Tak, dobrze. Tam ty trochę... Super.
Zapierdolę cię jak szmatę.
No super, to w końcu wygląda realistycznie. Na bank to moglibyśmy napaść, wtedy mielibyśmy pieniądze.
O, to właśnie, no.
Babcia do mnie dzwoni, czekajcie.
No.
Babciu mnie...
No to, a mam zadzwonić do tej z niemieckiego jutro, to możesz jutro, chcesz rano wracać, czy zdążysz na pierwszą przyjechać?
Rano. Rano. Rano.
Rano byś wracała?
Rano, no.
No to na pierwszą byś była na niemiecki.
No.
Do pierwszej.
No.
No dobra, to nie będę odmawiała, bo to z informatyki odmówiła. Bo napisałam o 12, ona pisała, że ma lekcję, nie? Ona by chciała przyjść o pół do 11 nawet. No, a że w przyszłym tygodniu przyjdzie na te pół godziny i koniec.
Aha. No dobrze.
No, to będziesz do 13?
No na luzie się będę o 10:30. 11:30, sorry, pomyliło mi się.
No.
Przepraszam. No.
No dobra.
Dobra.
A co ty masz prywatne lekcje?
No, indywidualne.
Indywidualne lekcje masz?
No.
A ty nie masz teraz tego przerwy?
Ja mam ferie, ale ja mam ferie do jutra.
Znaczy ferii? No.
Kończą mi się.
Aha.
Kończą się dzisiaj, mi się swoje skończyło.
Ale Iza mogłaby ci dać korepetycję z niemieckiego.
A no.
Nie, z niemieckiego nie bardzo.
Tam. Sznela, sznela.
A jutro z niemieckiego masz pisać sprawdzian, nie? Odnośnie liczb, nie?
No, to liczba...
Aj, twoje policaj, no.
No, Iza powtórzy z nią.
No to pa, w takim razie to będziesz na niemiecki, dobra.
No.
No to pa.
No i nie idzie, ja nie idę na Titanica, no.
Dobra, wracamy.
A ja chociaż nie wracała. Ona jest taka, ona będzie widziała, mówiła, że mam wracać, bo ona się boi.
No dobrze, martwię się, nie?
Czego się boi?
No boi się, boi, mówi, żebym wracała, bo ona się boi, że kurde nauczycielki nie pozwolą na takie coś. Że mi nie będzie na jednej lekcji.
A jak to jest indywidualne?
No i
Ja też tego nie rozumiem.
że ty ją zdeprawujesz jeszcze, boi.
Ja zdeprawuję, ja ją najwyżej mogę zamordować.
A jak to jest, że ma indywidualne? Ja też nie wiem.
No, prywatnie.
Dobra, dobra, pani domu najpierw. No i zawołaj Izę, pokaż palcem, że ma przyjść.
Chodź tu.
Idziesz, Iza?
Duzią, tak, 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 tak. Dobra, i teraz ją tak, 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 dalej, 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 dalej i tak na ziemię, żeby ona upadła na ziemię. Sara, upadnij na ziemię, upadnij
No dawaj, no dawaj.
Dobra.
na ziemię, upadnij na ziemię, upadnij na ziemię, upadnij.
Ty się nie popchnij, nie popchnij mnie.
Dobra, już.
Dobra, powoli możecie to zrobić dalej. Teraz na ziemię, tylko musisz tak, że...
No jak ona ma upaść na ziemię?
No nie wiem jak, no po
Bo
No nie, no tak ją
prostu niech upadnie.
mnie tak niby tak mnie popchniesz, a ja wiesz, niby się wywalę.
popchniesz niby, no.
Wiesz, nie.
No dobra.
No.
Jak to zrobi?
O, dobra, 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 dobra. I tak. Jeszcze raz, jeszcze raz, Iza, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz weź tamten sznurek.
No ręce ci wiążę. Dobra.
Dobra, bo tu zbliżenie na Sarę, przestraszona. Dobra, jedziesz, jedziesz, Iza, jedziesz.
Nie, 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 nie tak, nie tak.
Przestraszona.
Ty jesteś przestraszona, nie. O właśnie.
No, dobra, to jeszcze raz, no.
No, tylko nie w kamerę.
No. Dalej, Iza, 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 Iza.
Nie w kamerę.
Ale próbowasz się tam wyrywać. Super, super! Zajebiście, zajebiście! Wygląda to cudownie co najmniej!
Wstawaj!
Wstawaj, wstań, rzeczywiście, żeby ona cię mogła wynieść!
Wstawaj! Wstawaj! Wstawaj!
Dawaj, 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 stop!
Wstawaj! Upadasz, nie upadasz, klękasz.
No.
Klękasz. A ja ją wtedy biorę za szyję.
Tak, no, dobra. A ty próbujesz ją jeszcze znokautować ten.
Tak, dobra.
Dobrze, no to dobra, robimy to.
Tylko mnie tak nie znokautuj, żebym tu muszę odskoczyć,
To
Dobra, tak, tak,
tak?
już? Już?
tak, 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 tak.
No, czy?
Tylko pamiętajcie, że do mnie, do kamery, żebyście wy wszystkiego tyłem nie robiły.
No musimy trochę
Ale nie patrzeć się, ale nie
No,
tyłem.
patrzeć się.
dobra, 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 cio.
Ale nie patrzeć w kamerę.
Już?
Idziesz, no.
Nie tam.
Jak?
Nie tak daleko.
Tu, na to klękasz.
Aha.
Dobra, to tutaj obok mnie, wyjdźcie stąd, koło mnie, koło mnie, koło mnie, koło mnie, koło mnie, będzie mi łatwiej.
Dobra.
No, dawaj.
Upadasz.
Jak tak?
Tak. A ja cię chwytam za szyję, ty jeszcze mnie nokautujesz i uciekasz. A ja za tobą lecę.
Dobra.
Ale ty tu.
Stop, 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 stop.
Maria, Patryk, ja nie wytrzymam, zimno tutaj, nie!
Jeszcze raz, szybko! No to dalej, już wybiegajcie stąd, bo ja jestem gotowy.
Chodź szybko, szybko i to chodź, chodź.
Dalej, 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 dalej.
Dobra, dawaj.
Dawaj.
3, 4.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja sobie przechodzę tędy, ty dalej, zamachuj się. Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Żyjesz, suko? Żyjesz? Ja ci dam rurę.
Nie?
Ja ci dam rurę. No dobra.
Na lasu się tam nie musi.
3, 2, 1, Lopez!
A Sara tam nie musi być.
Lopez, 3, 2, 1.
A Sara już jest zamordowana.
Aha.
3, 2, 1, Lopez.
Ja ci dam rurę.
A co tu się kurwa dzieje?
Załatwiłam ją.
To ładnie.
Ja ci dam rurę.
A co tu się kurwa dzieje? To ładnie.
Załatwiłam ją. No.
No dobra, nie? Za trzy, za trzy lecę.
3, 4. Wychodzicie! Dobra, Lopez, chwytaj, chwytaj za telefon.
Ale to idziemy jeszcze.
Chwytaj za telefon!
Chwytaj za telefon, chwytaj za telefon.
Dobra, idźcie tam, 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 tam. No kurwa.
No bo nie powiedziałeś, no to co z tym?
Dobra, to jeszcze raz.
Odkąd?
O co?
Tak, jest dobrze.
Tak?
Dobra, tak, tak, tak. Tak jakbyś...
Bo mnie...
I wychodzicie! Dobra. Tak jakbyś się ukrywała. Szybko, Iza. Dobra, za telefon chwytaj, Martino Lopez, za telefon, za telefon, bokiem, bokiem, bokiem. I ty jakbyś szybko chwytaj telefon, jakbyś SMS-a dostała. Dobra, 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 dobra i ich. No i tak jakbyś pisał SMS. I teraz spójrz tam gdzieś na Izę, jakby tam była.
Dobra, jeszcze raz. Poczekaj. O kurwa, bo się ta wyłączyła.
No, bo lampa już padła, nie?
Dobra, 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 jeszcze raz. Piszesz SMS-a i patrzysz tam na Izę, patrzysz tam na Izę. I idziesz, szybko idziesz już dalej, idziesz już dalej, idziesz, idziesz, idziesz!
Idziesz, idziesz!
Jezus, jeszcze raz!
Ale gdzie idę? Ale nie mówisz, gdzie mam iść.
No tutaj za mnie. Jeszcze raz, dobra, piszesz.
Aha!
A ja idę tu.
Ciebie nie widać. Tak, ty tam zostań, no super, ty już bądź przy samochodzie tam. Dobra, piszesz SMS-a, patrzysz na Izę i idziesz dalej, idziesz dalej, idziesz i dalej, idziesz, Iza, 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 idziesz! Dobra, idziesz, idziesz. Kurwa. Nie ma tej mi ostrości.
To wroszczy.
Dobra, jakąś minkę dopisz. Dopisz jakąś minkę. Cokolwiek.
Tylko śmiejąco nawet, no. Dam radę.
Dobra, dobra, dawaj. Teraz i idź w moją stronę, tak jakbyś ledwo żyła. Ale wolniej! Wolniej.
Ach, zimno. Zimno mi, zimno mi, zimno mi. Nie no i ja chcę, nie, koniec, koniec, kończymy. Kończymy.